Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Tadek100 i słuchajcie, nie bez powodu nie jesteśmy dzisiaj w stroju Deadpoola Kruka, ponieważ dzisiaj mamy powrót skinów Star Warsowych, więc jestem mega zadowolony, bo myślałem, że one już nigdy nie powrócą. Powrót, którego na pewno nikt się nie spodziewał, więc odświeżmy sobie pamięć, no i zobaczmy, jak one wyglądają. No to co, zaczynamy. Ej, Tadek, ale ty przecież jeszcze nie wyżyliłeś suba, a więc nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, no i oczywiście o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem. No dobra, a teraz ja już przechodzę do sklepu, w którym mamy, proszę bardzo, cały sklep Star Warsowy, tak jak to było na początku. Mamy Rey, mamy żołnierz Sithów, mamy jeszcze Kylo Rena, którego sobie kupiłem, bardzo mi się podobał. Ma jeszcze edycję bez kaptura, pokażę wam to później. A dobra, mamy tutaj kill off na jedną rękę, pałka Rey, no i ten. Mam myśliwiec TN, no i mamy E-Winga, bardzo fajne. Okej, mamy oczywiście Kylo Rena, mamy ten kill off. No i mamy tą emotkę. Okej. Mamy kij do Rey, no i samą Rey. Też bardzo fajnie wygląda, no i bardzo dobrze dopracowana z twarzy. Bardzo fajnie. Okej. Mamy tą pałkę na jedną rękę. Mamy żołnierza Sithów. Też bardzo fajny skin. Ciekawe, czy powrócą jeszcze do sklepu ci biali szturmowcy. Mamy kciuk w górę. Jeszcze raz. Mamy zdrajca. No, mamy samego myśliwca E-Wing. No i mamy jeszcze tutaj E-Winga. No a w zwykłym sklepie mamy powrót Astra. Też super styl. Przepraszam, super skin, który ma te edycje stylów z takimi gwiazdkami albo z gwiazdami, takimi z konstelacji. Super. No i piękny plecak, a bardziej gwiazda. A malowanie animowane jest super. Jest cudne, naprawdę. Mega ładne i mega dobrze zrobione.
Okej, mamy skiny przykładowo Poborowa, którą kiedyś sobie kupiłem na challenge. Wszystkie mają edycję, no i jak zmienimy sztandar i kolor, to skin też nam się zmienia. Mamy także do nich lotnie. A, przepraszam, mamy tarczę, plecak, no i kilof. Wszystko super. No dobra, a co mamy tutaj? Malowanie Deadpoola. No spoko. Spoko, może być. O, to jest fajne. Do tego jest fajne. Okej. Kilo. Saperka taktyczna. Sztandar nad głową. Tak, tylko Deadpool. Popracuj z ciałem. Przepraszam. Okej. Mamy taryfiara, czy też super skin, który kupiło wiele osób. No i załamka. No. Dla mnie będzie załamką, jeśli nie zostawicie łapki w górę, no i subskrypcję, a więc lećcie, zostawiajcie wszystko, co wam przed chwilą powiedziałem, no bo Kylo Ren niestety, ale zrobi tak, jeśli to się nie stanie. No dobra, moi drodzy, to było na tyle. A, miałem wam jeszcze pokazać edycję stylu do plecaka Kylo Rena, czyli do tego. Możemy mieć albo tak, albo tak. Z zdjętym kapturem. Ja wolę mieć w kapturze. No dobra, moi drodzy, to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało, a jeśli tak, no to oczywiście łapka w górę, no i oczywiście subskrypcja. No a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!